Strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej w Bogorii Skotnickiej w gminie Samborzec mają duże powody do zadowolenia. To oni, jako kolejna jednostka w regionie, wzbogacili się o nowy pojazd. Średni ratowniczo-gaśniczy Mercedes od kilku dni garażuje w remizie druhów, tuż obok lekkiego Forda, którego używali dotychczas. Strażacy O S P w Bogorii Skotnickiej pierwsze podania o dofinansowanie tego ważnego dla siebie zakupu złożyli na początku ubiegłego roku. Chociaż wydawać się może, że czekali na swój samochód dosyć długo, to zadowolenie strażaków z nowego nabytku pokazuje, że było warto.
Sprawować się dobrze sprawuje. No myślimy, że no w najbliższym tygodniu, może do dwóch tygodni go wciągniemy do podziału, ale tak jak mówię, no nie, jeszcze mamy niedoposażone radio, które jest najważniejsze w tym samochodzie. I także no, mamy jeszcze drugi na razie, który nam pom- <clears throat> jest pomocny w wyjazdach do akcji jakichś tam, no, pożarów. Przeważnie pożary trawy już się zaczęły, także ten samochód jest potrzebny. Teraz będzie potrzebny ten duży, większy, bo ma <clears throat> zbiornik na wodę. W tym małym nie mieliśmy zbiornika na wodę, no i mniejszy, no nieraz musieliśmy po- wzywać pomoc, gdzie moglibyśmy u- ugasić, jakbyśmy mieli zbiornik wody.
Oczywiście, że tak. Bardzo dumny jestem. Cieszymy się, że udało się nam pozyskać wymarzony samochód, potrzebny na nasz teren. Tak jak już mówili moi poprzednicy, pan wójt i prezes, że teren mamy ciężki, dużo jest pożarów, nieużytków, ze względów też jeszcze zagrożenie powodziowe. Także samochód naprawdę jest inwestycja udana, potrzebna, z której się cieszymy.
Całkowity koszt zakupionego samochodu to sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, co udało się sfinansować z kilku źródeł. Do ważnego dla druhów zakupu dołożyło się kilka instytucji, jednak największą finansową część pokryła gmina Samborzec. Jak wyjaśnia wójt Witold Surowiec, to bardzo ważna inwestycja w bezpieczeństwo. Witold Surowiec przyznaje, że jednostka, która otrzymała dofinansowanie na zakup samochodu, to jedna z najbardziej aktywnych na terenie gminy, która bierze udział w wielu akcjach. Strażacy z Bogorii Skotnickiej często wyjeżdżają do wypadków, ale również do pożarów traw, które właśnie się zaczynają. Odpowiedni sprzęt i pojazd będzie tym bardziej potrzebny.
Od paru lat kilka samochodów udało nam się pozyskać, w tym dwa nowe, a teraz niedługo będziemy też pozyskiwać trzeci dla Chobrzan, średnie samochody. No i tutaj też zakupiliśmy samochód dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Bogorii. No, Ochotnicza Straż Bogorii jest to jedna z bardziej aktywnych straży. Leży w takim newralgicznym punkcie tuż przy samej Wiśle, gdzie oprócz tego, że jest zagrożenie powodziowe, to jeszcze znajduje się bardzo dużo takich porostów, to że niestety dużo podpaleń, dużo interwencji pożarniczych takich i, i wydaje mi się, że ten samochód no, będzie dobrze się przysłuży.
Druhowie z Bogorii Skotnickiej odpowiedni do wyjazdów ratowniczych samochód już mają. Teraz muszą zadbać o jego niezbędne wyposażenie. Średni ratowniczo-gaśniczy Mercedes swoją służbę w jednostce ma rozpocząć za kilka dni. Dla S T V Info Katarzyna Kaszluga.